Cześć. Welcome was na moim channelu. Z tej strony kłania się gospodarz tego kanału, czyli Mati Gaming. Zapraszam was już na 47 odcinek z gry Portal Was i Custom Maps Singleplayer. Będziemy grać mapę Citruz Sepulcros. Dokładnie tak się ona nazywa. Dokładnie tak. Także oczywiście widzowie lecimy po te 1000 subskrypcji do końca marca tego roku. Także nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę oczywiście pod tym odcinkiem z gry Portal Was Custom Map Singleplayer 47. Dokładnie tak, no i oczywiście też opisie się pod odcinkiem z gry Portal Was Custom Map Singleplayer 47, jak rozwiniecie opis. Będziesz się podał link oczywiście do moich social mediów wszystkich, do mojego TikToka, do mojego Instagrama, do mojej oczywiście grupy dla widzów mojego kanału na Facebooku i tak samo też do grupy dla widzów mojego kanału na Discordzie. Tak samo też do maila podana nazwa. Oczywiście jest tego sprawa kontaktu, w sprawach współpracy ze mną, dokładnie tak. No, dokładnie tak. Także rozpoczynam nasze spotkanie i życzę miłego oglądania. To ruszamy. Team Circus Present, Circle Cross. No to zaczynamy testy. Wow. O tak. No nie to. Chciałem kostkę. Uff. No nie, ale porażka, pech było. Prawie nie miałem to. Aj.
Okej. O, pomyślę teraz, co mam dalej zrobić. Ja się już domyślam. No nie, to nie był dobry pomysł. Dlaczego? Bo tak nie możemy się dostać, bo to wiecie, co nam powoduje, nie? To, że nie możemy tam spokojnie być. Się domyślam, że o to chodzi. Tylko widzicie, co jest nie tak. Aj, aj, aj. To się może wydawało tak proste, oczywiste. A to takie proste nie jest. No i teraz co mam zrobić? O! Ale jak mam się dostać tam? To jest ciekawe. Prawda, musimy kostkę teraz znowu zdobyć. Ale to się nic złego nie dzieje. Dobra. Okej. A, już wiem. To nam odsłania tą zasłonę. Dobra.
Okej. Tu mam się na dół się dostać. I to koniec testu. Thanks for playing. Please remember to rate and comment. Dobra drodzy, to koniec tego odcinka z gry Portal 2 serii Custom Maps Single Player 47. Gra się mapę Circus. No, Circus będę mówił w skrócie. Dokładnie tak. Bardzo fajna mapa, bardzo mi się podobała. Dokładnie tak, także do widzenia, do zobaczenia na kolejnym spotkaniu. Trzymajcie się ciepło i pa pa. Życzę wszystkim dobrej nocy. Dobranoc.